Hej kochani, to znowu ja. Pytanie było odnośnie, czy można dać w korpusie poniżej y, tylko węzę. Kochani, tutaj y, jeżeli chodzi o podkładanie pod spód, to tak, jak najbardziej możemy dać tylko węzę. To jest najbezpieczniejsza forma podkładania do gniazda, ze względu na to, że robimy poduszkę powietrzną z tej węzy, a nie ochładzamy od góry. Wiadomo, że jeżeli dajemy korpus do góry, on jest szybciej zagospodarowany, szybciej pszczoły tam wychodzą, szybciej matka zaczerwi i szybciej jest to troszeczkę odbudowywane. Jednakże wersja z daniem węzy na dół zapewnia nam mniejsze ochłodzenie gniazda, a tym samym mniejsze wstrzymanie rodziny, jeżeli następuje ochłodzenie. Tutaj musimy pamiętać, że wszystkie prace, jakie robimy, musimy dostosować do siły rodziny. Czyli, kochani, jeżeli my nie mamy dziesięciu ramek obsiadanych na czarno i nie robi nam się taki ładny kożuszek u dołu, to nic nam nie da podkładanie węzy, ze względu na to, że one jeszcze muszą zagospodarować, przypuśćmy, te dwie rameczki u góry, żeby tam wypełniły korpus. Jeżeli rodzina już jest, robi się taka ładna, taki ładny kożuszek z pszczół na rameczkach i my damy na przykład do góry korpus z węzą, a jest pożytek, jest nektarowanie, noszą pyłek, rodzina jest silna, jest ciepło, to też się nic nie stanie. One bardzo szybko wyjdą, zagospodarują, ponieważ jest tam odpowiednia siła rodziny. Natomiast jeżeli jeszcze macie przymrozki, wahania temperatur lub rodziny są troszeczkę słabsze, to kochani, bezpieczniej jest dać na początek na dół. Pszczoły, jeżeli będą miały ochotę, to to odbudują, bo jest nektarowanie, noszą pyłek, więc będą chciały to zagospodarować. Ale możemy po tygodniu, przypuśćmy, czy po półtora tygodnia, kiedy nam pszczół dojdzie, zamienić po prostu korpusy miejscami, czyli dajemy tą węzę na, na górę, na gniazdo i wtedy następuje szybszy rozwój rodziny, ale robimy to w bezpieczniejszy sposób. Możemy też, kochani, zrobić tak, że damy węzę do góry, jeżeli mamy słabszą rodzinę, tylko nie dajemy wtedy przez cały korpus węzy, tylko przedzielamy sobie zatworomata, dajemy pięć rameczek z węzą i kawałeczek folii na pozostałe pięć rameczek, czyli zamykamy tą odległość tych pięciu rameczek. My możemy mieć gotowe te cztery rameczki więcej z węzą. Później na przykład, jeżeli odbudowują, możemy przesunąć sobie o dwie rameczki więcej węzy i znowu nam odbudują i znowu zagospodarują. To jest troszeczkę więcej zabawy, ale pamiętajcie, jeżeli macie pięć uli, to nie jest aż taki wysiłek, a może na naprawdę bezpieczny sposób doprowadzić do tego, że rodzina nie zatrzyma nam się w rozwoju. Nie zawsze następuje też zatrzymanie rodziny w rozwoju. To jest, kochani, wynikające przeważnie z siły rodziny, ale też z pogody. No, kwiecień jeszcze jest taki, że wieczory potrafią być zimne, przymrozki. I tutaj, jeżeli faktycznie rodzina jest silna, wyjdzie do góry, zaczerwi górę i dół i nagle przyjdzie przymrozek, tu się robi właśnie ten problem taki, że mamy czerw u dołu, u góry, no trzeba grzać jedno i drugie, prawda? Tego czerwiu jest naprawdę bardzo dużo. Więc tutaj zawsze powtarzam, że dopasujcie do swoich potrzeb, do tego, co macie na pasiece i co mniej więcej zapowiadają w najbliższych dniach.
Ciężko mi powiedzieć, bo nie ma złotego przepisu takiego, żeby wszędzie było dobrze. Kawałeczek dalej Kraków, no kochani, kwitnie, klony tam już przepięknie kwitną, dwa kilometry dalej też klony pięknie kwitną. U mnie na razie nie widzę klonów, robi się, kochani, kolorowo, biało, zielone listeczki, śliwy, czereśnie zaczynają kwitnąć tutaj na pasiece, kawałeczek dalej jeszcze tego nie będę miała. U moich rodziców na pasiece zupełnie je też inaczej to wygląda, więc każda pasieka ma swój klimat, ale też na każdej pasiece, kochani, mam rodziny, które już są na dwóch korpusach, ale też mam rodziny, które są jeszcze na jednym korpusie, więc tutaj widzicie, jaka jest różnica. Nie pozwolę sobie poddać nawet do tej słabszej rodziny, kochani, korpusu pod spód, bo tutaj są na razie korpusy z węzą, z suszem, przepraszam, ramka pracy z suszem podstawiony pod spód i może w tym tygodniu, a może w przyszłym tygodniu zobaczę, jak mi czas pokaże i jak pogoda będzie sprzyjać, to po prostu zamienię miejscami. Wtedy już będę pewna, że drugie pokolenie mi się wygryzło i będzie zaczynać się wygryzać trzecie pokolenie. Więc dla mnie to już jest pewność, że ta rodzina, nawet jeżeli przyjdzie ochłodzenie, świetnie sobie poradzi, więc ja tutaj będę miała ciągłość pracy, nie będę się martwiła. W tamtym tygodniu, mniej więcej chyba sześć dni temu, zakładałam właśnie te korpusy, więc uwierzcie mi, zrobiłam bardzo dobrze. Wczoraj zaglądałam do jednego ula, rameczka pracy już jest odbudowana, zaczerwiona. Mniej więcej dwa dni po tym, jak dałam korpus, matka już weszła na ramkę pracy, więc już zaczęły odbudowywać tą rameczkę pracy, ze względu na to, że już miałam w górnym, w górnej części tej rameczki podlane larwy, więc wiemy, że larwa następuje po trzech dniach, jajeczka, więc tutaj bardzo szybko poszła zaczerwić. Reszta ramki pracy była odbudowana troszeczkę później i tam były tylko już jajeczka, więc patrzcie się, jak szybciutko wiedziały, co zrobić, gdzie zrobić i co im potrzebne. W dwóch rameczkach na dolnym korpusie było zabite pierzgą, więc jeżeli bym nie dała tych korpusów wtedy, ta pierzga by trafiła po prostu do gniazda i zablokowałyby mi matkę w rozwoju, czego chciałam uniknąć, a ze względu na to, że pogoda była niesprzyjająca za bardzo, bo jeszcze miałam chłody wtedy, kiedy poddawałam, to nie chciałam dawać do góry tego wszystkiego. Dzisiaj mamy, kochani, wietrznie troszeczkę, pochmurnie, no tak jest troszkę przedburzowo. Pszczoły są troszeczkę zdenerwowane. Miałam dzisiaj zerkać do gniazd, ale bardzo intensywnie noszą pyłek. Do tego właśnie mają tego nerwa swojego. Nie chcę ich narażać, ani siebie niepotrzebnie. Niech się po tych ostatnich dniach chłodnych, deszczowych i bardzo wietrznych oblecą, uspokoją, nanoszą tego, co im potrzeba, albo co myślą, że im potrzeba. <laughs> I później może w weekendzik by się udało, a jak nie, to do przyszłego tygodnia na sto procent przetrwają. Prawie w tych słabszych rodzinach mi się już wygryzą pszczoły, te, które miały się wygryźć. I oczywiście polecimy z następnymi korpusami. W tym wypadku już pewnie będę dawać korpusy do górnej części. Jeżeli chodzi o dół, pamiętajcie, możecie poddawać i węzę, i susz, i mieszane, susz, węza i oczywiście ramka pracy może też iść w środek na początek, a później jak ją odbudują, można dać ją na kraj. Pamiętajcie, że tu chodzi o to, że one, tak jak macie czerw u góry, tak układamy mniej więcej rameczki, które będą zaczerwione, bo mogą nie dojść później do tego czerwiu, jeżeli by się zrobiło chłodno, jeżeli chodzi o ramkę pracy. A tutaj chodzi o to, żebyśmy czasem sobie nie przeziębili tego, więc na początek możemy sobie dać, jeżeli mamy słabiej zagospodarowane oba korpusy, a dajecie na dół, pod czerw ten, co jest u góry, bo wtedy one na pewno nam go obsiądą, a przesunąć rameczkę zawsze mamy czas. Pamiętajcie, to jest może dodatkowa praca, ale to naprawdę trwa pół sekundy, no pół, może pół sekundy za, przesadziłam, pięć sekund, więc powiem tak, nie jest to aż tyle pracy, żebyśmy musieli się um, martwić, że dokładamy sobie roboty. Nieraz to taki ułamek dołożenia roboty, kochani, pozwala nam zaoszczędzić zdrowotność rodzin. Nie oziębiamy tego gniazda. Może im troszeczkę później zaburzymy y, tą jedną rameczką, przestawienie tym rameczki cykl w ulu, ale dla bezpieczeństwa tego, że to my przecież powiększamy gniazda, to my im dokładamy w tym momencie ramek, to nie jest ich dziupla naturalna, to my też musimy zrobić tak, żebyśmy to zrobili z głową, bo pamiętajcie, chorób jest bardzo dużo i później zostajecie z tym sami, więc wybór należy do Was. Możecie kłaść do góry, ale zachęcam, jeżeli nie macie rodzin przystosowanych do tego, macie wahania temperatur, na początek dajmy na dół, może wolniej matka zejdzie na dół, ale po tygodniu zawsze można zamienić to gniazdo, nawet na niepogodzie, kochani, wtedy one sobie posprzątają, co mają sobie posprzątać i bardzo szybciutko wrócą do pracy. Miłego!